Dzisiaj oficjalne otwarcie nowego kina Milenium. Jak się pan czuje? Co da to kino Łomżyniakom?
Ja czuję się bardzo szczęśliwy, bo trwało to sporo czasu. Mieliśmy po drodze liczne przeszkody, ale tak to bywa w, w takich inwestycjach. Nie da się wszystkiego przejść bez, bez przeszkód, tak jak wspomniałem. Poradziliśmy sobie z tym, właśnie z tego powodu jestem najbardziej, może nawet powiem trochę wzruszony, bo myśląc o tej inwestycji nie spodziewałem się, że będzie to tak wielki nakład finansowy, bo o tym też trzeba powiedzieć, i tak wielki nakład pracy. Dzięki memu bratu ja nie musiałem aż tak strasznie uczestniczyć w tym nakładzie pracy, ale, ale jednak widziałem, jak on tutaj się dwoi i troi, żeby, żeby wszystko było dobrze. Co druga część pytania, co da to kino Łomżyniakom? No na pewno komfort, na pewno luksus, na pewno to, że nie będą mogli, musieli wyjeżdżać do innych miast, już nie będę mówił do których, do Białegostoku zapraszamy, no bo jestem mieszkańcem tego Białegostoku, ale niekoniecznie do kina. Zróbcie zakupy w galeriach, a na film przyjeżdżajcie do nas.
Ja wiedziałem, że kiedy powstanie Łomżyńskie Kino Milenium e, i będzie w ich rękach, to naprawdę będzie to pro, produkt najwyższej klasy. My dzisiaj sobie nawet nie zdajemy sprawy, jak szybko ta technika mm, się rozwija. I ja wierzę, że mimo, że oni wsadzili tutaj straszne miliony, prawda, po to, żebyśmy mieli dobry odbiór, to wiem, że za rok czasu, czy, czy za rok, czy za dwa, czy za jakiś czas e, coś się zmieni, to oni będą, będą również swój produkt tutaj, ten kinowy, zmieniać po to, żebyśmy mieli e, odbiór w najlepszej, e, w najlepszej jakości. Także e, wszystko zależy teraz od nas, od Łomżyniaków. I nie tylko od Łomżyniaków, ale i ludzi, którzy tu będą przybywać, abyśmy chcieli z tego korzystać.
Ja myślę, że będę wyrazicielem nas wszystkich, jeżeli powiem, nareszcie mamy kino w Łomży. Kino, na które Łomża zasługuje. Bardzo gratuluję przy tej okazji panom, panom Charubin, którzy nie dość, że mieli pomysł, to jeszcze mieli siłę, żeby go zrealizować. A jak to było trudne, to sam o tym wiem, ponieważ pojawiali się u mnie kilka razy, aby pomóc im, pomóc im jak najszybciej i z, tę inwestycję zrealizować. I bardzo się cieszę dzisiaj, że możemy tu wspólnie z innymi osobami no, uczestniczyć w otwarciu tego obiektu, który jest no, nie dość, że jest, to jeszcze jest na tak wysokim standardzie, tak przepiękny po prostu. Bardzo się cieszę.
Czy to miejsce przyciągnie Łomżan? Będzie miejscem spotkań?
Ja ze wszystkimi przedsiębiorcami czy też inwestorami, którzy zamierzają budować jakieś budynki w Łomży, wszystkich zachęcam do tego, żeby oprócz tych komercyjnych powierzchni usługowo-handlowych, żeby robili też powierzchnie, gdzie młodzież, my dorośli, będziemy mogli spędzać czas. I to jest taki obiekt, jeden z tych, myślę, pierwszych obiektów, które właśnie w takim wysokim standardzie zapewniają nam, zapewnią nam komfort spędzania wolnego czasu.
Czy myśli pan, że już niedługo na tym ekranie będziemy mogli obejrzeć coś produkcji łomżyńskiej?
Ja myślę, że już ma, pełna tradycja powstaje, ponieważ powstały dwa du- duże filmy, wartościowe, może nie duże, wartościowe, Cząstka Podlasia, gdzie Zdzisław Folga z Łomży kręcił zdjęcia. Teraz też także mój film, który zakupiła prawa teraz T V P jeden, pewnie przed dziesiątego lutego będzie puszczany, bo to rocznica zsyłek syberyjskich. Tytuł Wygrać z przeznaczeniem. Teraz właśnie dzisiaj jest podpisana, świetnie trafiliście, bo dzisiaj jest podpisana umowa w Hajfie o prawach producenckich odnośnie adaptacji książki, według której będzie robiona, robiony film dotyczący też między innymi czasów drugiej wojny światowej. Tutaj będzie taki epizod lokalny, czyli niestety tragiczny. Ksiądz Mikołaj Ferenc, który jest bratem rodzonym mojego dziadka, został zamordowany w czasie właśnie drugiej wojny, kiedy banda U P A po prostu zamordowała go. Ale to jeden z epizodów. To będzie duża, bardzo duża produkcja i ja chciałbym, żeby, znaczy moje życzenie, żeby tutaj promować też produkcję łomżyńską, bo myślę, że mamy takie podstawy, żeby stworzyć łomżyńską szkołę filmową. Ja już przy tym chodziłem i myślę, że ale to przez nasze, że tak powiem, czyny, może górnolotnie, będzie uwidocznione, że tutaj są bardzo do, otwarte umysły, dużo jest dobrych operatorów, zresztą Tomek, który teraz tutaj nakręca, czy inni ludzie. I, i warto wykorzystać to i stworzyć, tak jak mówiłem, na, na studiach najpierw jakieś fakultety filmowe, a potem stworzyć kierunek, żeby to można było pociągnąć. Ja będę za tym, będę swoją energię w tym kierunku przetwarzał i jeszcze, du- jeszcze raz duży ukłon w kierunku ludzi, którzy powołali to kino.
Nowe Kino Milenium to potęga dźwięku i obrazu. trzysta trzydzieści dziewięć miejsc na dwóch salach. Wygodne fotele. Zadziwiający obraz. Przestrzenny dźwięk. A to wszystko na wyciągnięcie ręki.